Siemanko, na początku tego materiału zapraszam Was na konkurs Shadow Dangersy Autotronic pięćset dwadzieścia złotych do zgarnięcia. Wystarczy z mojego kodu wpłacić sobie minimum osiem złotych. Mój kodzik to jest kodzik Werorginall przez dwie literki L i otworzyć skrzynkę, którą tutaj macie za złotóweczkę i możecie sobie wygrać właśnie takiego Autotronika. Dodatkowo Dodatkowo również do wygrania macie Shadow Dangersy Blue Steel oraz Desert Eagle Print Streama. Tutaj wystarczy dyszkę z mojego kodu wpłacić, z kodu Werorginall przez dwie literki L, otworzyć skrzynkę Isamu V jeden. No i takie dwa konkursy macie ode mnie, więc naprawdę fajna opcja. Pamiętajcie również, że klikając sobie tutaj plusik i w tym oto miejscu wpisując sobie kodzik Werorginall przez dwie literki L, dość, że dołączacie sobie do konkursu, to możecie sobie dostać dziesięć procent więcej do doładowania i dla nowych użytkowników dwie darmowe skrzynki na start i dołączonko do giveawaya. Tu macie oczywiście metody płatności. No i to co ważne, również macie dzisiaj do wygrania skina. Jeżeli chcecie wygrać, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję oraz komentarz. Na stronie mamy takie rzeczy na przykład jak cashback. Cashback się wbija poprzez otwieranie i batlowanie skrzynek. Tutaj wam się uzupełnia balans. No i możecie sobie potem wziąć takiego skinka, jak sobie klikniecie już odbierz bonus jak ja, możecie go sprzedać i od nowa będzie wam się to wszystko nabijało. Również słuchajcie, macie coś takiego jak levele. Tutaj macie pokazane, który level macie wbity. Za levele macie również nagrody i macie również darmowe skrzynki, które możecie otwierać co dwadzieścia cztery godziny. Taki level jaki macie, to takie skrzynki możecie otwierać co dwadzieścia cztery godziny. Nam została skrzynka Emerald, bo już tą jedną sobie dzisiaj otworzyłem. No i mamy See You Latera P dwieście pięćdziesiąt, więc tak to się prezentuje. No i oczywiście dzisiaj osiemdziesiąty czwarty level będzie wbity, no to będzie na pewno jakaś fajna nagroda mm, odebrana. E, oby coś fajnego za osiemdziesiąty czwarty level. My słuchajcie, na samym początku, szczerze mówiąc, zagramy sobie naprawdę dość ciekawego battla, ponieważ zagramy sobie Golden Dragona cztery razy, e, czyli praktycznie za cały mój balans, ale zagramy to na trybie share. Jest to tryb, e, który daje każdemu taką samą wartość, taką samą wartość, czyli tyle, tyle, tyle samo wygranej z całej sumy, która po prostu tutaj będzie, więc to jest taki nowy trybek. Mamy wbity level do tego i liczymy na no, niesamowite dobre trafy. Oj, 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 początek fatalny, widzowie, początek, widzowie, fatalny, oby tak nie było dalej, oby tak nie było dalej, jest M K za pięć tysięcy, to jest bardzo dobry traf. To jest bardzo dobry traf, słuchajcie, teraz oby coś mocnego dalej leciało, to będzie naprawdę fajnie. No na razie nic tutaj mocnego nie poleciało, oprócz tej emeczki, są kałachy w dobrych stanach, niestety nie w dobrych stanach. No i mamy po cztery czterysta, niestety spora strata z tego batla, spora strata z tego batla. No ale chciałem wam pokazać ten nowy tryb, więc tak to się prezentuje. Tutaj na głównej stronie macie również taki fajny banerek, w którym macie coś takiego właśnie do wygrania. Tutaj macie ostatnio wygranego. Ale my tutaj bez zbędnego pierdzielenia wchodzimy sobie na skrzynkę Plant B, bierzemy sobie ją pięć razy, bez przyspieszonego trybu i próbujemy na niej zrobić jakiś proficik albo chociaż odrobić to, co przerżnęliśmy właśnie na case battlach. I jest Gamma Doppler, słuchajcie, za dwa tysiące osiemset dziewięćdziesiąt siedem złotych ten battle, więc jak najbardziej. Bardzo fajny profit na sam początek tutaj nam wleciał, więc oby tak leciało dalej. Jest Autotronic, jest tysiąc sześćset dwadzieścia cztery złote, płacimy tysiąc dwieście, więc na razie dwa razy profit. Więc czegoś takiego oczekiwaliśmy, no to niech jeszcze raz tutaj coś takiego profitowego da. tysiąc trzysta, okej. Okay. tysiąc trzysta, więc też jest okej, też jest naprawdę okej. Teraz dajcie jakąś kostkę fajną, jest Autotronic, są kurde dobre rzeczy. dwa tysiące sto. No i kurczę, otworzy, odrobiliśmy na tysiące Plant B e, to, co straciliśmy na Case Battle, więc spróbujmy sobie ją ostatni raz otworzyć.
I jeszcze Gamma Doppler Bowie sobie wlatuje, no więc jest naprawdę pięknie, jest naprawdę pięknie, jeżeli chodzi o to, jak nam teraz udało otwierając skrzynki. No to spróbujemy sobie, słuchajcie, coś takiego jeszcze tutaj machnąć, otworzyć, na przykład skrzynkę In Love trzy razy, to będzie taka grubsza skrzynka, więc dzisiaj taki grubszy opening. No może coś ciekawego ta skrzynka In Love nam przyniesie, ale nie taką emeczkę T M K U, bo ta emeczka T M K U dwieście dwadzieścia trzy złote, więc jest strata i to dość spora. E, no więc może teraz jakąś kostkę i coś takiego właśnie oczekiwaliśmy, to sobie zostawiamy. Autotronic trzy tysiące osiemset trzydzieści sześć złotych, jak najbardziej jest to piękny traf, więc jeszcze jedna skrzynka sobie wlatu... Wlatuje, myślałem, że ten Marble Fade jeszcze poleci, ale i tak jest naprawdę fajnie, i tak jest naprawdę fajnie, jest profit zrobiony, to sobie możemy sprzedać. No i wracamy do bitwy, do bitw, bitewek, bitw, bitewek. Słuchajcie, no to machnijmy sobie może coś takiego teraz. Sigma Energy dwa razy, Sushi Master nie, ale to ze ślimakiem dwa razy. I do tego dajmy sobie tortugę dwa razy, taki rozgrzewkowy batelek i tak jest gruby. Na trybie share? Nie, na trybie underdog. Na trybie underdog, czyli ta osoba, która wylosuje jak najgorsze skiny w tym battlu, to sobie wygrywa. To też jest, słuchajcie, trybek fajny wprowadzony. No więc zobaczymy, więc zobaczymy, co nam tutaj ten trybek da. No na samym początku Sigma daje rękawiczki dla bota pokera, więc nie za fajnie. E, chociaż dobrze, przecież my gramy na underdogu, zapomniałem, widzicie, to jest właśnie to, dobrze, że teraz sobie przypomniałem, że to jest underdog, no i niestety daje na Wildfire'a, mm, więc Body Samu. <coughs> Przepraszam bardzo. <coughs> Aż mnie tutaj kaszel zamęczył, bo jestem troszkę chory. No i dobra, jesteśmy na prowadzonku. Jesteśmy na prowadzonku, ile taki digielek? Okej, trzysta trzydzieści złotych tylko, więc na razie dalej na prowadzonku, oby nic mocnego nam tutaj nie dropnęło, to sobie to zgarniemy. I szczerze mówiąc, powinniśmy sobie to zgarnąć i zgarniamy to i to jest naprawdę fajna wygrana, pięć tysięcy osiemset trzydzieści złotych, więc jak najbardziej piękna wygrana. W takim razie możemy sobie ten trybek share jeszcze raz przetestować, jak jesteśmy i tak już na proficie, to możemy sobie ten trybek share przetestować jeszcze raz. Tylko weźmy do tego jakieś inne skrzynki, troszkę tańsze po prostu, żeby tych skrzynek było więcej, żeby była większa szansa na trafienie no takiego czegoś mocniejszego. A to zagrajmy sobie tak, zagrajmy sobie tak. Cztery graczy share, e, no i let's go, proszę państwa, let's go. E, no bot poker jeszcze raz, body samu jeszcze raz i bot nitro niech sobie tutaj wjeżdża. No i sprawdzamy, sprawdzamy to. No i zobaczymy, czy przede wszystkim się opłaca, czy się nie opłaca. To jest trybek share, pamiętajmy to, ok. osiemset złotych, dobra, no nie jest źle, nie jest źle. Pierwsze otworzenie nie jest źle i lekka strata jest, ale nie jest źle, no tu będzie zdecydowanie gorzej. Tu jest zdecydowanie gorzej, ale liczymy na takie mocne pierdzielnięcie, na przykład jakąś kostkę mocną. Tutaj, kurde felek, no też jest źle. Też jest źle, też mogło dać tutaj zdecydowanie lepiej. No na takie jedno bam, no ta wupka coś warta, no nie, no nic nie warta. No będzie strata chyba, będzie strata znowu. Chyba że jeszcze te trzy skrzynki przyniosą coś mocnego, bo tutaj po, powyżej osiemset stówek powinno lecieć, no a tak nie leci. Żadnego takiego wow na razie nie było, więc może to wow jest w tej ostatniej skrzynce.
No fajnie by było, fajnie by było. In love. No, no love, no love, no love, widzowie, chociaż tutaj tysiąc sześćset, więc nie jest najgorzej. trzy tysiące siedemset, no kurde, jest minus niestety, ale i tak jesteśmy dzisiaj na ok proficie. W takim razie, no co? Bierzemy sobie tak, wchodzimy tutaj, wchodzimy w skrzynkę Poker V trzy, yy, bam, to jest naprawdę droga skrzynka. Czy chcemy wejść w tą skrzynkę? Chcemy wejść w tą skrzynkę. tysiąc sześćset złotych, liczymy na jakiś fajny profit. Liczymy na jakiś fajny profit i powinien być profit, powinien być profit. trzy tysiące trzysta złotych jak najbardziej. Czegoś takiego oczekiwaliśmy. No i w takim wypadku zagrajmy sobie ten trybek share jeszcze raz, tylko zmieńmy taktykę. Zmieńmy taktykę. Zagrajmy po prostu ten trybek na mocno. Zagrajmy ten trybek po prostu na mocno. cztery tysiące. No to dajmy sobie do tego jeszcze na przykład, kurde, felek Sushi Mastera. Stać nas? Stać nas. Cztery graczy, trybek share. Ostatni test tego trybu. Więcej go nie będę testował, jak tutaj da na minus. No bo po prostu underdogi, klasyczny tryb według mnie są lepsze, więc zobaczymy, zobaczymy jeszcze raz ten trybek share, czy coś będzie, czy nic nie będzie. Okej, okej, jest pięć tysięcy, szkoda, że nie zagraliśmy klasycznego trybu, bo moi rywale nie dropnęli nic, chociaż ten talon może być więcej warty, okej. No, mogło być lepiej, mogło być lepiej, ale jakby teraz, no takiego lorka za ile? Za cztery tysiące? I ile to jest, słuchajcie? pięć tysięcy dwieście, więc pierwszy raz, no nie najgorzej było, pierwszy raz było nie najgorzej, ale ja ten tryb odpuszczam. Eee, no to może jeszcze, kurczę, na sam koniec jakąś taką skrzynkę troszkę tańszą, ta, na przykład takiego Porkiego otworzymy sobie pięć razy i tak ten materiał zakończymy. trzy tysiące dwieście dwadzieścia dwa złote. Eee, trzy tysiące dwieście dwadzieścia dwa złote. Eee, no dobrze, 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 widzowie. Tu gorzej, tu gorzej, tak się żegnam z wami, trzymajcie się, siemanderko, yo!